Dostaliśmy śniadanie i to nie małe. Stwierdziliśmy z Sonią, że to było najgorsze śniadanie, jakie jedliśmy w Stanach. Dużo sera, a się ciągnie. Robimy wielkie chicagowskie pranie. Hej, witajcie, z tej strony Maciej, Sonia za kamerą. Dzisiaj jesteśmy w Bostonie, ale zaraz lecimy do Chicago. Zaczynamy dzień w typowej amerykańskiej śniadaniowni, e, tutaj na przedmieściach Orient Heights. Jesteśmy w Donna's Restaurant, która właśnie chyba słynie w okolicy ze śniadań. Jest sobota, lokal pełny ludzi. E, ja zamówiłem sobie klasyka, czyli pankejki z bekonem. Chciałem to zjeść w Stanach i, i myślę, że to jest jedyna szansa, żeby to się udało tak na, na dobrą sprawę. Bo tak to pewnie jakieś bardziej fancy śniadanka będziemy jeść. A Sonia co? E, omlet. Dostaliśmy taką kawę typowo przelewową. E, już zabiliłem sobie mlekiem. Jest woda e, i czekamy na śniadanie. A ta kawa taka...
No nie, ta kawa średnia.
Dostaliśmy śniadanie i to nie małe. Trzy wielkie pankejki. Troszeczkę boczku tylko. Myślałem, że tego bekonu będzie więcej, ale widocznie tak to się tu je. Sonia też ma ogromny omlet. Z, ziem z ziemniakami i z tostami.
W ogóle z ziemniakami, nie?
Najpierw spróbuję sobie takiego suchutkiego pancake'a. Wygląda na to, że jest suchy. No, taki suchutki. Ale po pierwsze tu mam masło i posmaruję sobie o tutaj. Eee, I to jest chyba syrop klonowy. Nie jestem pewny. Już sobie zrobię na łyżeczkę. Tak, to jest syrop klonowy, więc zaczynamy zabawę. Uuu. Teraz można jeść. To jest lepsze. Dlatego kawałek tego plastra bym spróbował.
Lepsze niż te, co ja robiłam?
Nie, nie.
Mhm.
I spróbuję. No ale boczek mają lepszy tutaj. To prawda. To nie było najlepsze śniadanie, tak szczerze mówiąc. Stwierdziliśmy z Sonią, że to było najgorsze śniadanie, jakie jedliśmy w Stanach. Te moje pankejki takie, no, no nieszczególne, szczerze mówiąc. W sensie może takie mają być. Może takie się je pankejki w Stanach, no ale jak dla mnie trochę suchawe. Tego bekonu mało, to mnie najbardziej zawiodło, że były tylko trzy plastry bekonu. Duże i długie i smaczne, ale jednak tylko trzy. Wolałbym tak dwa, trzy razy <laughs> więcej tego bekonu, choć to pewnie niezdrowe i może chociaż Amerykanie i zdrowe jedzenie. Ale też moż, możliwe jest tak, że w Ameryce tak, tak właśnie się pankejki z bekonem podaje. Już nigdy więcej pancake'ów w takiej typowej śniadaniowni nie zjem, chyba że to będzie miejsce słynne właśnie z pancake'ów. To chyba nie było słynne z pancake'ów, to po prostu jest jedyna śniadaniownia w okolicy. Sonia jadła omlet, który, który był ponoć taki se. E, najlepsze były ziemniaczki dołączone do tego. Taka typowa amerykańska śniadaniownia, ale bez szału raczej jedzenie. Teraz jesteśmy tutaj na plaży przy Orient Heights. Patrzymy na lądujące i startujące samoloty. Posiedzimy tutaj chwilę, bo mamy jeszcze troszkę czasu do naszego samolotu, ale nie na tyle dużo, żeby jechać gdzieś do centrum. I co? I później lecimy do Chicago.
Jesteśmy już na bostońskim lotnisku. Jemy lunch, obiad, lunch, obiad. Co ciekawe, ceny są takie jak w knajpach na mieście. To nie jest jak w Polsce, że ceny na lotnisku są dużo, dużo wyższe. Te są w zasadzie takie same jak, jak na mieście. Pod tym względem spoko. Zobaczymy, jak będzie prezentował się poziom jedzenia. Póki co pijemy Guinnessiki i pewnie zaraz dostaniemy swój posiłek. Ja zamówiłem mac and cheese, a Sonia wege burgera. Tutaj Soni wege burger z batatami.
Dużo batatów, więc jedz, bo ja wszystkich nie zjem.
O, dobra. A ja mam mac and cheese, też klasyka amerykańska. Nigdy jej w zasadzie chyba nie jadłem. Mac and cheese bardzo dobre, mocno serowe. Nie mam oczywiście porównania z innymi daniami, w sensie z innymi mac and cheese, ale jest naprawdę pycha. Była opcja domówienia homara do tego za jedenaście dolarów więcej, ale już się nie skusiłem. Najadłem się w Bostonie trochę homarów i chyba wystarczy. Aczkolwiek uważam, że homar by do tego naprawdę fajnie pasował. Dolecieliśmy do Chicago. Jesteśmy już w naszym Airbnb w Chicago i robimy wielkie chicagowskie pranie. Trudno się zapakować na trzy tygodnie, jeśli chodzi o ciuchy. O, i skarpetka się znalazła brudna. Trudno mieć aż tyle, nie wiem, bielizny czy, czy koszulek, więc no trzeba siłą rzeczy zrobić pranie. I pralki w Stanach są śmieszne, bo zazwyczaj e, właściciele e, domów nie mają pralek w domu, tylko jest na przykład na całą, e, na cały blok, nazwijmy to w cudzysłowie, e, pralka, która jest płatna dolara za jedno użycie. Płatne w ćwierć dolarówkach w tym przypadku, ale podejrzewam, że tak jest bardzo często. I obok jeszcze jest suszarka, bo tutaj prania się nie suszy, tylko używa się suszarek i też jest płatna dolara w ćwierć dolarówkach. I właśnie jesteśmy w tym momencie, kiedy zaraz ma się skończyć pranie i będziemy wrzucać do suszarki. O, nagrałem to.
Skończyło się.
Trzeba się tym zająć. Zamykamy suszareczkę. Trzeba zapłacić teraz. Robimy. Udało się włączyć suszarkę, to nie było takie proste wbrew pozorom. I idziemy od razu na... Na kolację. Tutaj jest jakaś knajpka obok od razu. Nie szukamy dzisiaj nic fancy i, i super, bo nie ma na to czasu. Co tam pijesz?
Ja mam Angelo Spritz. To jest jak Aperol Spritz, tylko Angelo jest z sokiem pomarańczowym. Jeszcze się.
Dobry?
No dobra, mocno pomarańczowy, ale dobry.
A ja mam amerykańskie piwko pszeniczne. Nie pamiętam już nazwy. Jest takie lekkie, bardzo dobre. Mogę je polecić, ale nie znam nazwy. La Lagunitas?
Tak, coś takiego, no.
Coś takiego. Dobre bardzo. Makaron cacio a pepe. To wybrała Sonia, a to wybrałem ja. Pizza z pomidorami, pomidorami suszonymi, e, dużą ilością sera, jak widać, na bardzo cieniutkim cieście.
Wow. Czekam na twoją opinię.
Mmm, dobra.
Pierwsza dobra pasta w Stanach.
No dobra.
Wow. Dużo sera, ale się ciągnie. Faktycznie inne ciasto.
Bo to jest to ciasto z piwem.
Takie bardziej chrupiące, ale masakra ile sera.
Ale powiedz o tym cieście.
Jest to ciasto z piwem.
Jak?
Bardzo dobra, ale już bardzo gorąca. Te pomidory są mega gorące. Ser się fantastycznie ciągnie. No, najlepsza pizza w Stanach chyba póki co. Choć Joe's Pizza w Nowym Jorku. Choć Joe's Pizza w Nowym Jorku też było dobre, ale to chyba lepsze. Po zjedzeniu wczoraj tej pizzy pełnej sera, tak mnie znużyło, że nie skończyłem vloga, tylko poszedłem spać. Zaplanowaliśmy jeszcze jutrzejszy, czyli dzisiejszy dzień i już nie miałem siły na nic więcej. Tutaj doszła też zmiana czasu, niby tylko godzina, ale jednak o godzinie dwudziestej drugiej czułem się jak o godzinie dwudziestej trzeciej, kiedy zawsze codziennie idę spać. Ta pizza była naprawdę bardzo dobra. W zasadzie chyba nigdy wcześniej takiej nie jadłem. Nigdy nie jadłem takiej pizzy na takim bardzo cieniutkim, bardzo chrupiącym cieście, która równocześnie byłaby aż tak bardzo posypana serem. Y, oczywiście dla niektórych może być to plus, dla niektórych może być to minus, no bo jednak <laughs> tego sera było naprawdę bardzo dużo, przez co było dość tłusto, mimo że nie było tam żadnego mięsa. Generalnie myślę, że w przygotowywaniu pizzy są dwie szkoły. Pierwsza mówi, żeby sera dawać jak najwięcej, a druga mówi, żeby jednak sera dawać z umiarem. Sam się przyznam, że obie szkoły bardzo lubię i bardzo szanuję. Po prostu są różne okoliczności, w których dana szkoła wypada lepiej. Sonia jadła też bardzo dobry makaron, spróbowałem go. Nazywał się cacio a pepe, czyli to był po prostu makaron spaghetti z pieprzem oraz e, twardymi serami, parmigiano reggiano między innymi. Bardzo prosta pasta, ale była to pierwsza pasta w Stanach Zjednoczonych, która nam smakowała, bo do tej pory było z tym naprawdę bardzo słabo. W końcu ta niechlubna tendencja została przełamana na całe szczęście. Bardzo miło nas zaskoczyło to miejsce, w którym wczoraj jedliśmy, bo raczej nie spodziewaliśmy się niczego wielkiego w bliskiej okolicy. To są takie, nie wiem, nie, nie chcę mówić przedmieścia, no ale no, no chyba to są jakieś takie przedmieścia. E, Tutaj ludzie mieszkają przede wszystkim, pracują gdzieś indziej. Więc siłą rzeczy nie spodziewaliśmy się czegoś super, tak jak w Bostonie, a było naprawdę bardzo fajnie. Było to, myślę, jedno z ciekawszych miejsc, które odwiedziliśmy podczas tego wyjazdu. Także no fajnie się złożyło, że akurat pod domem, pod samym domem naprawdę mieliśmy tą Angelo's Pizza Wine and Bar. Tego sera w ogóle wczoraj bardzo dużo zjadłem, no bo na lotnisku w Bostonie jadłem mac and cheese, także śmiałem się wieczorem, że mi w żyłach płynie topiona mozzarella. Ale, ale, chciałbym w tym vlogu jeszcze podsumować Boston.
Byliśmy tam raptem dwa dni. Mówię raptem, bo w sumie nie zobaczyliśmy w stu procentach tego, co chcieliśmy zobaczyć. I tak zobaczyliśmy bardzo dużo przez te dwa dni, ale myślę, że ten jeden dodatkowy dzień, żeby zobaczyć, nie chcę mówić wszystko, co oferuje Boston, ale jakieś takie najważniejsze rzeczy, byłby bardzo przydatny. Zabrakło między innymi czasu na akwarium, które chciałem bardzo zobaczyć. Zabrakło czasu na taką wyprawę katamaranem, żeby zobaczyć wieloryby pływające w oceanie. Jest coś takiego, fajnie się to zapowiadało i ponoć jest sto procent szans na to, że te wieloryby się zobaczy. Zabrakło czasu na to, żeby zobaczyć tam jedno z najważniejszych muzeów. Jest też jeden taki ładniejszy park, ogród, troszkę bardziej oddalony od samego ścisłego centrum Bostonu. Także jeśli chcielibyście przyjechać do Bostonu, to myślę, że takie trzy pełne dni na zwiedzanie warto sobie zarezerwować. O Bostonie mówi się, że jest takim najbardziej europejskim miastem spośród miast amerykańskich i myślę, że tak jest naprawdę. Tyle tylko, że to jest taka europejskość w wydaniu brytyjskim bardziej. Pod niektórymi względami to miasto mi troszkę przypominało Glasgow na przykład. Jest też bardzo duża społeczność irlandzka, co się rzuca w oczy. W Bostonie mieszka też bardzo duża społeczność włoska, co też jest nie do niezauważenia. Pod względem jedzeniowym nie było chyba takiego wow jak w Nowym Jorku. Owszem, jadłem dobre pastrami w Sam La Grassas, jadłem naprawdę spoko homara w Union Oyster House, fajne było to cannoli w Mike's Pastry, no i chyba chowder z tego wszystkiego był najlepszy. To były bardzo smaczne rzeczy, w dwóch przypadkach to był mój pierwszy raz, w sensie mój pierwszy raz z homarem w całości i mój pierwszy raz z cannoli, ale jakiegoś takiego większego zachwytu nie uświadczyłem. No dobra, to pastrami w Sam La Grassas było naprawdę świetne. Nawet się zastanawiam, czy nie było lepiej wykonane niż to pastrami w Katz Delicatessen. Aczkolwiek no tutaj trudno porównać, no bo jednak zamówiłem troszkę inny rodzaj kanapki, więc mogę mieć troszkę inne odczucia. Na pewno jednak warto o tym pamiętać, że Boston oferuje o wiele więcej kulinarnie niż my to pokazaliśmy w filmach. Byliśmy po prostu za krótko, żeby to pokazać, więc nie odbierajcie tego jako taki przyczek w nos w stosunku do y, oferty gastronomicznej Bostonu względem oferty gastronomicznej Nowego Jorku. Y, to raczej taki przyczek w nos dla nas, że nie zdążyliśmy aż tyle poznać y, w tak krótkim czasie. Do Bostonu już sam z siebie w najbliższej przyszłości nie wrócę raczej, bo zobaczyłem naprawdę dużą jego część, jestem świadom tego, że nie zobaczyłem wszystkiego, ale żeby jakoś tak specjalnie wracać, no to chyba nie. Podobał mi się klimat tego miasta, ale jednak o wiele bardziej podobał mi się Nowy Jork. Za to jeśli będzie jakaś okazja, nie wiem w sumie jaka by to mogła być okazja, ale jeśli będzie jakaś okazja, żeby odwiedzić Boston, no to w sumie z chęcią wrócę, czemu nie? Fajne miasto. Dzięki wielkie za obejrzenie tego filmu. Jestem świadom, że te filmy, w których przemieszczamy się między miastami, nie są tak fajne jak te filmy, w których siedzimy w jednym mieście. Pocieszę was tym, że będzie w sumie jeszcze chyba tylko jeden taki film, ale generalnie filmów ze Stanów jeszcze troszkę będzie, także subskrybujcie kanał, pamiętajcie o łapce w górę. Widzimy się już niedługo. Do zobaczenia w lepszych czasach. Na razie, cześć. Smacznego!
Yesterday. Can you take me higher?